Hej, łobuzy! Hello, mam urodzinę, dzień dobry. Piotruś, przyniosłeś mój benefit?
Tak.
Wszyscy czekali na ten moment otwierania dwunastki. Dziś otwieramy dwunastkę, bo benefit otwieramy od tyłu. Tak?
Tak.
Tak, dobra, to potwierdzasz to.
Potwierdzam to.
Świetnie, otwieramy. Tu mamy dwunastkę. Tu mamy dwunastkę. Brokater! Ale fajnie! Jeden z moich ulubionych różów. Kiedyś go miałam, ale fajnie. I to całkiem taki spory. Wiesz, jaką mam fajną zabawkę, Peter?
Wiem.
Tak?
Czekałaś na to.
Czekałam, no. A teraz twój kalendarz?
Tak.
Okej, bo też czekałeś. Widzicie, jeszcze w łóżku otwieramy kalendarze, bo Piotr nie mógł się doczekać. I teraz musimy obstawiać, która to jest dwunastka. Żebyś nie powiedział...
12 to to.
A nie ta?
O.
Ależ to była desperacja. Co tam jest znowu?
Jej! Jakaś maszynka do trzymania broni.
No, naprawdę. Chyba muszę to złożyć. A zobaczcie, ile już mamy figurki i te małe różne pipki. Proszę, to jajecznica od Jacka na urodziny i bułki świeże i mamy wszystkie inne rzeczy. <laughs> I śmieszny wurst. Widzieliście to? Pasztety, jak wygląda śmiesznie.
Ale wpadł na choinkę?
Pociąg się wykoleił i spadł na choinkę. O nie.
Hej, hej. Ja mam już makijaż. Właśnie wracamy do hurtowni spożywczej, bo Jacek chce zrobić jeszcze zakupy. No i my, moją przyjaciółką, też sobie popatrzymy. Może coś do domu nam się trafi, bo tam są też rzeczy do dekoracji. Także dziś z powrotem hurtownia i małe zakupy. Oj! Zobaczcie, jakie kwiaty dostałam piękne. Znowu jesteśmy w hurtowni. Dziś z chłopakami i tam coś sobie wybierają, a my sobie tu oglądamy. Dziś jest mnóstwo ludzi, pierwszy raz widzę tu tyle ludzi. Jest pełno degustacji. A my idziemy oglądać chyba dekoracje. Zobaczcie, jakie ładne domki na świeczki. Tam można wsadzić różnego rozmiaru świeczki. Tu się otwierają z tyłu, można nawet dużo tam włożyć. Fajne te domki są. Łyżka do Nutelli, tak. I dekoracje ze sztucznym śniegiem. Ładnie to wygląda. A to jest bardzo ładny stroik. Bardzo mi się podoba. Oczywiście bez tego... Nie, on jest na tym dole? Nie, to się zdejmuje. 10 światełek za 5,70 euro, czyli za 20 zł.
A, tu są różne te, może bym kupiła w ogóle zapach do mojej lampy. Bo tu chyba były te zapachy. Uuu. Świeżo mielony pieprz. <laughs> Trochę duży. Za 136 euro. Ale widziałam w jakiejś restauracji właśnie te takie duże.
Wiem, że to ci zasłoni pół gości.
No. Nie wiem, czy nie było takie w tej restauracji na Świętokrzyskiej Włoskiej, co kiedyś chodziłyśmy.
Gdzieś też
Gdzieś to było. Znalazłam wkłady do lampy, muszę sobie jakieś wybrać, bo wszystkie wypaliłam, co miałam w domu. Ostatni, który paliłam, był orientalny i powiem wam, że nie był zły, ale chciałabym teraz coś takiego świeżego do mieszkania. Ty wiesz, która to jest lampa?
Nie.
Coś takiego mam w domu, tylko srebrną. To jest fajne, w tym można zrobić smakową oliwę. Fajnie to wygląda. Chyba sobie taką butelkę wezmę. Zobaczcie, jakie fajne. Tu są morskie potwory, a mi zimno zawsze tu. Uciekamy stąd. Znalazłam śmieszne grzyby. Zobaczcie, shiitake. A tu mamy jakieś specjalne, <laughs> śmieszne moril. Specjal.
Bardzo dobre są te grzyby.
Dobre są te grzyby, wyglądają, jakby były trujące.
Gdzie jesteście?
Krecia, za 10 euro mamy tyle wanilii w środku.
Tylko.
Jak to tylko? Kretka też za 10 euro wtedy kupiła i to było mniej więcej, nie, nawet mniej było niż to.
Nie wiem. Mniej więcej tyle?
No, dużo tego jest. Wszystko tu z czekolady, tu ciasto, tu czekolada, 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 ciasto i czekolada, i czekolada, i czekolada, i czekolada. I te czekoladki są strasznie drogie, 16 euro. To takie cienkie płatki, ale bardzo ładne. Drukowane są. Mam zamiar sobie później kupić te plastry. W środku są kolorowe plastry z napisami. A Darek chce sobie kupić złoty kabel, taki bardzo długi. Ale fajnie, można sobie tutaj na rynku w Bredzie zrobić zdjęcie w tej karocy z reniferami. Super to wygląda. Jesteśmy w kawiarni. Ale goście do kawiarni. Ale jest mnóstwo ludzi. W ogóle przed świętami jest teraz bardzo dużo ludzi w sklepach, ale ładny wieniec. I znowu te malutkie rzeczy. Malutkie łyżeczki, malutkie jakieś pierdółki do kuchni, malutkie tarki. Zobaczcie, jakie śliczne rzeczy. Tu są bombki takie drewniane. Tu są takie spinacze, można przypinać różne napisy. Tu mamy drewniane drzewko, można na nim coś wieszać. A to są fajne lampiony, zobacz. One się tak jak gwiazdki świecą. Bardzo elegancka. <laughs>
Super ten.
Kochani, właśnie są moje urodziny i właśnie przyszła do mnie paczka, którą zamówiłam sobie przedwczoraj. Więc szok, że już dotarła. Z Boozy Shop. Sporo rzeczy, ale wszystko Wam pokażę w osobnym haulu. I oczywiście jeszcze dwa kalendarze. 12 z H&M-u. Otwieramy, zobaczyć, co tu będzie. A tu jest pierdzionek, słuchajcie, pierdzionek z diamentem. To mi się podoba. Akurat na dwunastkę był pierdzionek. Mam nadzieję, że nie za mały. Nie, ma regulator. Okej, zaraz założę. I idziemy jeszcze do Essence. I zobaczymy, dla kogo tu będzie dziś lakier. Cium, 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 cium. Gdzie jest ta dwunasteczka? Jak zwykle nie widzę. Tu. Uhuhu. No, widzę. Chyba dla teściowej. <laughs> Proszę.
Dziękuję. No i znowu mam prezencik. No to są właśnie moje kolory, nie?
Ja wiem, ty lubisz takie beże. Okej. To tyle na dziś. Darko robi tu dekorację. I tu też jest ozdobione na zewnątrz. Deszcz pada, ale balony wiszą. <laughs>
O, Karolina kręci włosy mamie.
Karolina z fryzjerką dziś.
Karolina fryzjerka.
Bo dziś obie mamy urodziny. Tak się złożyło.
O, jak super.
Słuchajcie, moje 50. urodziny. Zobaczcie, mam dwóch prywatnych kucharzy w kuchni. Nic nie muszę robić, nie? Patrzcie, jakie wspaniałości tu się w ogóle kreują.
Krewetki marynowane w brandy, w miodzie.
Też arbuz. Ty przepisów nie zdradzaj.
Z arbuzem. Darek robi pyszne kanapeczki.
To jest tak.
A ja tu będę robił takie kanapeczki z serkiem Philadelphia. To będzie łosoś w plastrach, mogę kupić go tak, więc...
Hurry home, baby, hurry. Baby, when you take my hand.